Transport powinien bazować na pojazdach elektrycznych, właśnie wykorzystujących czystą energię. Napędami elektrycznymi zajmuję się od początku pracy na Politechnice Warszawskiej. W szczególności mogę powiedzieć, że badania, które prowadziłem przez wiele, wiele lat i które prowadził ze mną mój zespół badawczy, dotyczyło konstrukcji układów napędowych, głównie z silnikami prądu przemiennego, przy czym mam tu na myśli budowę przekształtników energoelektronicznych i układów sterowania. W ostatnim okresie skoncentrowaliśmy się na napędach z silnikami synchronicznymi reluktancyjnymi, które w moim przekonaniu są przyszłością, jeśli chodzi o aplikacje w pojazdach elektrycznych. Taki silnik ma niewątpliwe zalety z punktu widzenia aplikacji w pojazdach elektrycznych. Jest to silnik, który ma bardzo prostą konstrukcję, niewrażliwą na warunki, można powiedzieć, środowiskowe. Również, co jest szczególnie istotne, nie wykorzystuje żadnych materiałów trudno dostępnych. I w porównaniu do silników synchronicznych z magnesami trwałymi, w tym silniku nie ma właśnie magnesów trwałych, w związku z tym nie ma też problemu związanego z dostępnością tych części składowych tego silnika. Współczesny napęd z silnikiem synchronicznym reluktancyjnym wymaga bardzo precyzyjnego sterowania ze względu na to, że opis takiego silnika, opis matematyczny jest dosyć skomplikowany i wymagane są zaawansowane metody sterowania. My wykorzystujemy w tych naszych pracach sterowanie bazujące na sprzężeniu od wektora stanu i sterowanie predykcyjne. W efekcie możemy kontrolować precyzyjnie wszystkie parametry elektryczne i również parametry ważne z punktu widzenia użytkownika, czyli moment rozwijany przez silnik oraz prędkość tego silnika, co za tym idzie pojazdu.